Cześć, witam. Chciałem pokazać młode apistogrammy tydzień później. No, cholerny mój aparat nie łapie tak bardzo yy, gry cieni. I tam, gdzie jest cień, to półcień, on pokazuje cień. A tam, gdzie jest yy, już cień, to w ogóle jest całkiem czarno. Młodych jest bardzo dużo nadal. Mają już pół centymetra ponad. Yy, pływają cały czas z matką. Bez problemu żerują tutaj. No i yy, mam nadzieję, że będzie ich troszeczkę, bo no tak teraz oceniam ich ilość na około trzydziestu. Także naprawdę dość sporo. Niestety matka odpłynęła z nimi. Hmm. Teraz spróbuję znowu dograć, jak wypłyną. A! I otóż Wabenmuster, o którym y, chciałem opowiedzieć w ostatnim odcinku, ale niestety nie chciał wyleźć wcześniej, dranciuch. Także na filmie o Ancistrusach go nie ma, ale tutaj na tym krótkim filmiku, co tam słychać u apistogram, możecie go zobaczyć. To jest oczywiście samiczka. Bardzo ładna samiczka. Muszę dokupić, jak będzie taka możliwość, bo to nie tak łatwo kupić te ryby. Muszę dokupić kilka sztuk yy, i będę miał własną, yy, chciałem powiedzieć cuk grupę, ale yy, oczywiście chodziło mi o grupę hodowlaną. Do zobaczenia, cześć!